No widzowie, dzisiaj robimy trend lewo, prawo i musimy wybierać. Więc
Lewo czy prawo?
Prawo!
Dobra. Biedroniak.
O widzowie, Biedroniak!
Sushi.
Ogólnie, widzowie, fajny jestem Biedroniak, mega fajny. Widzowie, jestem Biedroniak, więc widzowie, druga runda.
Lewo czy prawo?
Lewo. Ej, jo! Ty, disco! Fajny!
No.
Widzowie, mega fajny, podoba mi się. Ładne kolorki, zielony, tam pyk, pyk, coś tam. Tutaj, widzowie, ślimacek, fajny. Skorupka disco, fajny, mega. Dobra, widzowie, trzecia runda chyba.
Lewo czy prawo?
Prawo.
Fidget spinner.
Widzowie, fidget spinner! Widzowie, mega fajne. Widzowie, czwarta runda, więc wybieram lewą.
Lewo?
Lewo, lewo.
Dobra.
Ała! Ej, to bolało, widzowie.
Mógł coś takiego dostać.
No dobra, widzowie. Ej, fajna maska. Dobra, widzowie, zostawcie łapki, suba, widzowie, bo dobijamy 100, a już mało brakuje, widzowie. No i siema.